Powiem Ci jedno. Trawa trawie nierówna. Wielu kupuje standardowe, bo mówią, że wszystkie i tak są zielone, ale ze standardową trawą nie napiszę historii o sukcesie. Wcześniej nie byłem tego świadomy. Najważniejsze, że jest zielona, myślałem. Dziś wiem, że użytki zielone mogą być ekonomiczne i opłacalne, bo mogę teraz dać moim zwierzętom paszę objętościową dobrej jakości. A produkuję ją dzięki country. Do każdego stanowiska jest dopasowana mieszanka z odpowiednimi gatunkami i odmianami. Dzięki temu zwiększyłem plony na mojej ziemi i poprawiłem jakość paszy dla moich zwierząt. Trawa ma superstrawność, a krowy dają więcej mleka. To działa pozytywnie na zdrowotność stada. Nie inaczej jest u nas. Kiedy stosuję zbilansowaną dietę, czuję się dobrze i jestem bardziej wydajny.
Stuletnie doświadczenie DSV w hodowli, produkcji i użytkowaniu traw pastewnych i roślin motylkowych jest kluczem do ekonomicznej produkcji paszy objętościowej. Dzięki najlepszym strategiom hodowlanym stale wybierane są nowe odmiany, które naprawdę się wyróżniają. Hodowla DSV koncentruje się na optymalizacji wydajności i stałym wzroście zawartości białka i energii. Postępy te poprawiają jakość paszy, co z kolei zwiększa wydajność mleka.
Wiem więc, że moje użytki zielone dają po prostu więcej dzięki nasionom country. Wyższa jakość, większy plon i większy sukces. DSV. Innowacje dla rozwoju.